Witajcie kochani, w dniu dzisiejszym zainstalujemy sobie stronę oraz stworzymy bazę danych pod nasz O T S. W tym celu wchodzimy na stronę naszego serwera slash phpMyAdmin. Ten pliczek powinien się znajdować w tutaj w folderze phpMyAdmin. Jeżeli zmienimy nazwę, to również nazwa P H P również zostanie zmieniona. I teraz tak, tworzymy sobie nową bazę o nazwie O T S, klikamy utwórz. Co jest ważne, wybieramy po lewej stronie, e, z menu nazwę naszej bazy danych i klikamy zapytanie S Q L. Następnie wchodzimy do naszego projektu, szukamy sobie pliku schema S Q L i klikamy Select Row. Następnie zaznaczamy wszystkie te znaczki, które tutaj są widoczne, całą treść, kopiujemy oraz wklejamy do zapytania S Q L i klikamy przycisk Wykonaj. Po odświeżeniu moja baza została poprawnie zaimportowana. Teraz tak, to była pierwsza rzecz. Kolejna rzecz to jest zainstalowanie Account Makera, czyli wchodzimy na projekt, e, Gęsiora, pobieramy wersję T F S jeden kropka zero, klikamy clone or download, download zip. Cały pliczek sobie najlepiej wypakować na pulpit. OK. Całą zawartość, tak, a, a kasujemy, całą zawartość wrzucamy do folderu W W W. H T M L oczywiście. Od razu przechodzimy do PuTTY i wpisujemy C D. W moim przypadku muszę się na, e, roota przelogować. C D var W W W chmod siedem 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 H T M L R. To komendy wpiszemy, jak wszystkie pliki, e, wrzucą się na serwer. OK. Klikam Enter. Uprawnienia zostały nadane do pliku, plików. I teraz możemy przejść do instalacji. Czyli wracam na stronę Gridiany. Klikam, e, Install P H P i podmieniam adres I P. Czyli wchodzę do folderu H T M L, e, ins-, install T X T z-, i tą wartość zmieniam na wartość, którą, która jest podana your I P is. Po odświeżeniu mm, wszystkie pliki, e, powinny być, mm, do odczytu. Zanim przejdziemy do pełnej instalacji, przechodzimy do folderu, e, config, config P H P i przeedytujmy go sobie.
Wskazu- wskazujemy lokalizację naszego serwera, czyli home O T S, zapisujemy i mogę teraz kliknąć jeden. Set server path, step two i będzie błąd. Key password type doesn't exist. Bardzo łatwo to naprawić. Przechodzimy do home O T S i otwieramy przycisk, e, otwieramy plik config lua. OK. I teraz tak. E, muszę sobie to uzupełnić. Czyli MySQL host zawsze zostaje jeden dwa siedem zero zero jeden. Do, dopisuję password type równa się, tutaj mamy trzy możliwości: M D pięć, S H A jeden, plain. Mm. Nas interesuje S H A jeden. Odświeżamy. OK. I teraz jak jeszcze raz kliknę set server path, set, dwójeczka. OK, już tamtego błędu nie mam, teraz nie może się połączyć z bazą danych. W tym celu ee, tworzymy sobie nowego użytkownika, czyli ee, strona główna, użytkownicy, dodaj użytkownika. Dla mnie będzie to Luiz, host dowolny, hasło weźmy sobie na przykład mm, test raz, dwa, trzy, test raz, dwa, trzy. I teraz tak, zaznaczamy tutaj, e, zaznacz wszystko i wykonaj. Ok, to dodałem użytkownika i następnie przechodzę z powrotem do pliku config lua. Użytkownika MySQL user zmieniam z root na Luiz oraz MySQL pass zmieniam na test raz, dwa, trzy. Zapisuję. Ok, i teraz ponownie set server path, dwójeczka i dalej jest coś nie tak. Mm, a co jest nie tak? Zaraz sprawdzimy. Może T z małej literki. Ok, czyli po prostu T z małej literki musiałem napisać. A dalej przechodzimy, dodajemy pozostałe kolumny do bazy. Już są, jak widać. Dodajemy sample. Jest błąd. A jest błąd, ponieważ